Ta osoba bardzo szybko odczytuje takie sygnały oddalenia się drugiej osoby. Może też nadmiernie analizować, czy ta osoba jeszcze mnie kocha, czy może ktoś już sobie kogoś innego znalazł. I teraz bardzo ciężko jest takiej osobie lękowej się uspokoić. Bardzo łatwo wejść w takie przytłoczenie tymi wszystkimi emocjami i lękami, no bo ten lęk jest jednak bardzo wysoki. Może taka osoba mieć takie reakcje jak, nie wiem, pisanie do kogoś milion razy, dzwonienie, sprawdzanie, szukanie tej odpowiedzi, co się dzieje. Może być bardzo taka wyostrzona emocjonalność, takie poczucie zagrożenia cały czas i porzucanie gdzieś tam własnych granic, żeby tą relację utrzymać, tak? No bo mamy wysoki lęk, wysoki niepokój. Nie chcemy unikać tego partnera naszego, tylko chcemy właśnie z nimi być. I teraz możemy tutaj własne granice porzucać, by utrzymać tą relację. Warto wiedzieć, że taka osoba z lękowym stylem przywiązania najprawdopodobniej, tak jak ja, bo ja miałam lękowy styl przywiązania, teraz już jestem bliżej bezpiecznego, ma traumę opuszczenia, czyli w dzieciństwie rodzic w jakiś sposób opuścił. W moim przypadku no, tata wybrał inną rodzinę. W innym przypadku może tata czy tam mama wyjechali za granicę gdzieś pracować, tak? I potem się w nas koduje ten lęk, bo nie chcemy znów czuć się tak jak w dzieciństwie, więc wzbraniamy się jak tylko możemy przed tym, żeby znów taka sytuacja się nie powtórzyła.